Siemanko moi drodzy, jestem sześć i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Seven Days to Die. E, jak widzicie, zrobiłem małe przemeblowanie na dole, usuwając niepotrzebne ściany. E, muszę tylko uporządkować ekwipunek, bo nie wpadłem na to wcześniej. Otóż wczoraj, tak jak mówiłem, widzicie, zombie niestety poniszczyły większość upraw, które były na dole, biegając przez nie. Większość w chuj upraw. Jednocześnie zajęły się też bambiki, które przybiegły i goniły się zombiakami. Wiecie, wszystko, wszyscy się wesoło bawili, tylko nie ja, siedząc i serając pod siebie. E, Okej, uzupełnimy po raz kolejny nasze, mamy kocie jedzenie, jak fajnie. Mam jakieś potato seeds tutaj, co zapewne jest używane do tego, super. Właśnie dostałem S M S a, na którego muszę odpisać, więc musicie mi wybaczyć. Bardzo muszę na niego odpisać. Dosłownie bardzo. Dziękuję wam bardzo za waszą cierpliwość. Zobaczmy tam ekwipunek, wypadałoby go troszkę szczyścić. Co tutaj było w nightstand? W nightstand było nasze uzbrojenie. Tutaj mamy jakieś poszczególne scrap metale. Dobrze, to nam niepotrzebne. Te sticky możemy zestakować. Klofa schowaliśmy w inne miejsce. No łóżko to kurde raczej mi nie jest potrzebne. Mogę sobie je postawić. Wiem już, na czym polegają sleeping bagi. Sleeping bagi save'ują miejsce, więc jeśli bym zginął, nie daj Boże, pojawię się w poprzednim domku, w którym był pierwszy odcinek. Chyba bym tego nie chciał. Okej, i odkryłem, jak zrobić łopatę i jak zrobić e, miny. Jak zrobić miny odkryłem. Więc może najpierw chętnie bym wam pokazał, jak zrobić miny. Problem jest tylko taki, że muszę sobie zrobić łopatę. Ale do tego potrzebujemy cztery iron ignoty. Więcej niż na przykład do Fire Axa. Co mnie troszkę boli. Ale okej, zobaczmy, jak nasz cudowny dom przetrwał. Większość wood spike'ów, jak widzimy, jest zniszczona. Niestety. No i trochę ścierwa jeszcze zostało po nocy. Dlaczego wy mi tutaj niszczyliście moją klimatyzację? No niszczyliście mi ściany. Wy łajdaki przeklęte. Zdychać. Zdychać. Dobra. Mm, te uprawy możemy zbierać, bo to jest kukurydza, więc uzbierajmy trochę zanim, że tak powiem, zombie znowu przyjdą i zechcą mi zniszczyć jeszcze więcej upraw. Te uprawy oczywiście możemy sadzić. To by nie miało sensu, gdybyśmy nie mogli. E, kukurydzę możemy spożywać. Jest ona jako pożywienie jedno z czystszych pożywień, bo w tej grze występuje coś takiego jak czystso-, czystość jedzenia. W sensie oczywiście nie możemy jeść tak, wiecie, swawolnie surowego mięsa, bez kurde przesady. I tu widzę, że corn seedy się pojawiły. Po zebraniu kukurydzy pojawiły się corn seedy, czyli zgaduję, że podczas gdy zombie po nich przebiegają, część z nich ma szansę na wyrzucenie sadzonek. Ale okej, nie wyszliśmy tu bez powodu.
Nie, to robię z czystej przyjemności. Wyszliśmy, żeby znaleźć scrap metal, który będzie nam potrzebny. Nie wiem przypadkiem, czy ten blok to nie jest scrap metal. Chociaż nie wydaje mi się, że to jest jakieś twarde, mocne, ciężkie badziewie. No cóż, najwyżej zmarnuję parę naboi. Jeszcze mamy jedenaście shotgun strzelca, jak będziemy potrzebowali, możemy stworzyć nowy, nowe. Dowiedziałem się właśnie, że... Aha, to jest... O, pięć scrap metali w jednym. O, jak wybornie. Dobra, to nie szkoda mi na to naboi. No się to całe wyburzyć. Niestety nie mam żadnej wybuchowej beczki, a szkoda. Tam jest też schowek, żeby się ukryć. Ja, cztery scrap metale, super. Cześć, brzydka jędzo. E, w jaki sposób można też zrobić sledgehammera? Niestety nie mam pojęcia jak. Żeby nie wpaść w swoją własną pułapkę. Wejdziemy na chwilkę tutaj. E, stwórzmy <laughs> Iron Ingot, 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 jeden. Dobrze, mam cztery Iron Ingoty i stwórzmy tą przeklętą łopatę. Wybornie. Mamy swoją łopatę, którą zdobędziemy świat. I teraz możemy kontynuować tworzenie naszych... O, szwają mać. Tworzenie naszych ulepszeń zbrojeniowych. Jak widzicie, trochę szybciej to idzie. Mamy trzysta użyć tej łopaty, więc myślę, że nasza forteca będzie gotowa na przybycie następnych zombie. Następnych zombie, a jak nie, no to cóż, będzie trzeba je mordować. Sam teraz, czekając te trzy godziny w nocy, niestety musiałem stać przy drzwiach i strzelać do tego ścierwa, które przeleciało. One mają taki swoisty syndrom przelatywania do drzwi. Nie wiem, skąd się to bierze. Jehowi? Nie mam pojęcia. Cześć, ślicznotko. Też mi bardzo miło, że cię spotkałem. O, jakby to zawsze tak działało. Co ja sobie tu skoczę, żeby nie niszczyć tych bloków trawy. Boję się tylko tych odgłosów zombie, które słyszę za plecami. Ale jest w porządku, jest w porządku. Wiemy dalej, nasza postać znów się trochę zmęczyła. No już trudno. Wiem, że ma by wejść cały system skilli i tak dalej, i tak dalej, więc to było fajne, że na przykład, wiecie, można by expić to, że twoja postać wolniej się męczy, może dłużej korzystać z łopaty i dłużej pracować. To by była bardzo przyjemna opcja. Okej. Klimatyzacja zagłady.
Myślę, że ona wisi na ścianie, więc jeśli bym zburzył ścianę, to wtedy ta klimatyzacja spadnie. Nie wiem, czy uderzenie tej trawy zużywa mi przedmiot. Tak, zużywa mi przedmiot, bo traktuję to jako uderzenie. Niestety, ale mamy trzysta uderzeń, no i obok mamy blaszaka, z którego wyciągniemy dużo scrap metalu, który nam się bardzo przyda. No okej. Postać się jeszcze bardziej zmęczyła, już użyję tego pieprzonego słoika. Szklemy zaraz zaleję. Dobra, cześć Zedy. Oczyśćmy sobie tą trawę. No, jeszcze jakieś spajki tam wpadły. Aż ty, Spidermanie. Grubasku, dlaczego mi niszczysz moje kolce? Moje kolce zniszczyły ciebie. Ho, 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 ho. Okej, wskoczmy tu, wyzbierajmy tego dirta, którego wykopaliśmy. Jeszcze jakiś blok, widzę, że dirt poznikał. No, ale jest zaje fajnie. A mogę w sumie te, te jeszcze schody, żeby spadły stąd, bo zrobimy sobie inne miejsce do wychodzenia. Myślę, że te schody mogą mi zlecieć na głowę. Ale chyba nie zamierzają, więc jest spoko. To jest nasze okopy. Czuję się jak podczas drugiej wojny światowej. Jestem tanią siłą robotniczą i kopię okopy. Oh yeah. Dobra. Jak mówiłem, wyjście z powrotem wymyślimy później. Łopatą dziada! Łopatą dziada! Ała. Uderzyłeś mnie, spadaj. Dobra. Jest bardzo fajnie. Nasze okopy z tej strony domu chyba nie są symetryczne. Nie. Tu jest... Muszę sobie uderzyć. Nie, są symetryczne. Jest w porządku. Dobra, jeszcze ta strona i już będziemy w niebie. Tutaj tylko wypełnimy ten rów wood spike'ami, a następny odcinek będziemy mogli się udać na wyprawę. Dla świętego spokoju. Wiecie, nasza forteca będzie już bezpieczna. Niestety nie ma na razie systemu kolejek. Liczę, że wprowadzą coś takiego jak w Minecrafcie, że wiecie, będziesz mógł, nie wiem, wsiąść do jakiegoś takiego prototypowego wagonika czy czegoś takiego. Bo bieganie sprintem... Z... Nie, do miasta to jeszcze spoko, ale w inne tereny z tej lokacji może być ciężko. Zresztą jest to sama góra mapy praktycznie. Ale myślę, że jakoś sobie poradzimy. <clears throat> To samo pokażę wam, jak zrobić te landminy przekryte, prze, przeklęte.
O Jezus, ile kopania. Jest te robole. Zobaczmy, czy spożytkowanie posiłku, na przykład tuńczyka, podniesie naszą staminę. Niestety nie, ale ta stamina, widzę, jak się nic nie robi, to się regeneruje całkiem szybko. Dobrze, jest przyjemnie, jest przyjemnie. Zaraz zrobimy. W ogóle, tak by the way, wiem, że teraz oglądają to wszystkie osoby, które czekają na Seven Days to Die. Eee, jak mówiłem, możecie mówić swoim znajomym o grze, o kanale, i tak dalej. Pamiętajcie, byłem pierwszy, bitch I'm fabulous. Eee, I pamiętajcie, że to nie jest tylko kanał Seven Days to Die. Na razie, że tak powiem, idę na rękę, gdyż nagrywam jednocześnie odcinki z innej gry i z Seven Days to Die, żeby zaspokoić wszystkich. Ale możecie obczaić też moje serie let's playowe, bo myślę, że nie są takie fatalne. Dobra, super. Nasze umocnienia są zrobione. O, mamy kukurydzę. Dzieci kukurydzy. Za wiele ona nam nie daje, ale zawsze coś. Mamy trzydzieści dziewięć wood spike'ów. Myślę, że to nie starczy na otoczenie całego, mm, całego naszego terenu. O, myślę, że to już lepiej. Wood planks, sharpened sticks. Och, dobrze. O, chyba trochę przegiąłem z tymi wood spike'ami. Ale never mind. O, sledgehammera. Jak zrobić sledgehammera? Zgaduję, że muszą być mm, trzy metale tutaj. Ale okej, nie o to nam chodzi. Wood spikes. O tak, nie. Wood spikes, wood spikes. E. O Boże. Poczekajcie. Eee. Muszę maszować guziki, maszować guziki. Na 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 na. Bo ja nikt nie pomyślał, że ktoś będzie tak pojebany, żeby tyle tych spikesów robić. A myślę, że pomyśleli. Myślę, że część rzeczy zrobię sam, jak będę grał. Na przykład zastanawiam się nad zrobieniem fosy w miejscu aktualnie tu, gdzie położę wood spike'i. Nie wiem, czy zombie przepadają za wodą. Chociaż jako umarlaki mogą w sumie dobrze, nawet nieźle pływać. Myślę, że poszerzę jeszcze tą moją, tak powiem, fosę z... O shit. O shit, o shit, o shit. Tą moją fosę z kolców. W sumie też lewitujących kolców. Nająłem lewitujące kolce. I co to na to? Tato, co ty na to? Teraz poczekajcie, muszę przeanalizować system wchodzenia do tego domu. Już mam nawet pomysł.
Już mam nawet całkiem niezły pomysł. A mój całkiem niezły pomysł polega na tym, że może mnie zabić fizyka. Mam nadzieję, że nie zabije. Kurwiacie mnie, weźcie, przestańcie na chwilę wychodzić. Przestańcie się spałnić. Zombie mają to do siebie, że spałnią się w naszym otoczeniu, więc taka lekka bida. No to chyba macałem ten samochód, tam idzie kolejna. Zombie się spałnią i robią wszystko, żeby nam przeszkadzać. W nocy właśnie, część z was pewnie to już zauważyła, ale zombie wtedy mają system, że za wszelką cenę muszą dopaść survivora, czyli w tym wypadku nas. Zobaczymy, czy fizyka pozwoli nam zrobić to, co myślę. Tak, fizyka pozwoli nam zrobić to, co myślę. Więc na razie tą kładeczkę sobie zostawimy. Później zetniemy ją, gdy nadejdzie mrok. Nadejdzie mrok, ją zetniemy. A ja właśnie popełniłem seppuku. Trochę szczytujemy system, gdyż wyjdę z gry. Niestety to jest bug, który nie został jeszcze naprawiony. Ale teraz, gdyby nie, to dostałbym zaawansowanej kurwicy i jedyne, co byście słyszeli, to byłby rage. Mam nadzieję, że tylko nie pojawię się na Woodspike'u. Hmm. <laughs> No cóż. Musimy tutaj dobiec tam. Nie wiem jakim cudem. Weźmy ten pieprzony śpiwór ze sobą. Na szczęście tracimy tylko itemy, które mieliśmy aktualnie na pasku, a nie wszystkie. Jest szesnasta, dobra. E, tu są na wpół zburzone schody. Więc mam chwilę czasu, żeby stąd spierdalać! Boże, mapa, gdzie jest mapa? Okej, chcę lecieć tam, chcę biec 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 tam. Don't worry, be happy. I'm happy now. O, dzień dobry, panie policjancie. Wiem, że przekraczam prędkość, proszę się nie przejmować. Ja miałem zamiar tu przyjść, prawda, ale jeszcze nie teraz! Szczególnie, że jest szesnasta, kurwa, o dwudziestej się ściemnia. Ja muszę skończyć moją fosę. O Boże, właśnie to jest niestety mordercza trawa. Czasami zbugują nam się woodspike'i i włożymy sobie je w dupę. Jakby to ambitnie nie brało, nie brzmiało, ale jednak. Biegnij, bielaku. Biegnij. Biegnij do swojego domu. Dobrze, że ten śpiwór nacisnąłem, jak mogłem nacisnąć to... E? Czy to jest farma moja? Tak, to jest moja farma. That is my farm. That is my farm. Dobra, Łożysz, kurwa. Ale was się tu naspałniło, waju mać. A moje itemy znikły. Well, fuck. Pokażę karate ciosy, pokażę karate ciosy. Mm. Szybko, o, waju mać. Czym się posadzka zapadła? Never mind, never mind. Uh, well, I'm fucked. I'm fucked, I'm fucked, I'm fucked, I'm fucked. What the f... Eee! Karate Kid, dziwko! Kurwa, zginże w końcu. Zniszczenie szafki z bronią było głupim pomysłem. A mnie szmaty podeszły. Ja waju mać. Och, shit. Uff. Bierze mnie lekkie przerażenie. No cóż, stwórzmy sobie Fire Axa, bo on na razie będzie najprostszy do zrobienia. Ustawmy sleeping baga w tym miejscu. Powinien nam się ten znaczek, tak, znaczek nam się przełożył. Teraz będzie to nasz spawn point. A my musimy zejść na dół i dojebać to gówno, które weszło do domu. Och, shit. Ty nie wszedłeś tu teraz, ty się tu zespałniłeś, bo ta dziura była zrobiona przeze mnie. Shotgun, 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 przyjmę shotguna, przyjdę shotguna, przyjmę shotguna. Bielak, myśl, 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 myśl. Mamy kobla, mamy cobblestone'a, dobra. Dobra, musimy... Dobrze, fosa się sama zawaliła, ale mamy inny problem, mianowicie nie mamy drewna i nie mamy wood spike'ów, żeby je wszędzie położyć i ogólnie, well, jesteśmy w dupie i to skrajnej dupie. Wee, hooray! Dobra.
Mm. Nie mam scrap metalu, kurwa szmać. Ach, holy moly. Dobra, jeszcze spróbujmy zrobić ostatnią rzecz. No teraz spierdalać i modlić się, żeby tam nie wpaść. Mm, fail challenge, fail challenge, fails are everything in my beautiful life. Mogę tam zaskoczyć, ale już stamtąd nie wyjdę. Ach, well. No i co się gapisz? Co, nigdy nie widziałeś smutnego człowieka? Nigdy? Nigdy? Jak możesz się tak bezczelnie na mnie... O. Dawaj badyla. O, fuck. Dobra, e, myślmy, myślmy, myślmy. Mamy cegły. Dobra, mamy cegły. Możemy na razie cegłami zablokować wejście. Lol? Wood spajki stały się przedmiotem. Trzeba zablokować wejścia cegłami. O te kurwy, od fosy mi się przebiły. Oh, well, fuck. E, nie wiem, czy to nie będzie ostatnia noc w moim życiu. Szczególnie, że krwawy księżyc wznosi się nad mą głową. Co mnie nie cieszy. Nie cieszy mnie też to, że nie mam ani jednej sztuki broni palnej. Och, well. Och, well, well, I'm fucked. I'm fucked. I to jestem tak kurwa fucked, że... To dobrze, mam jeszcze trzydzieści Birchwooda. To mnie akurat może ocalić. I pewnie przeżyję, kurwa. Dlaczego ja nie przeżyłem? To wyjdźmy z takiego założenia. Dobra, teraz pokażę wam ciekawostkę, jak zrobić ognisko. Ogarnąłem to dopiero ostatnio, ale to właśnie powinno być ognisko. No, jest campfire.
Oh well, zrobiłem piętnaście ognisk. Oh well. I jeszcze to muszę czymś zapalić, tak? Well, fuck. <laughs> No dobra. A co jeśli byśmy... Właśnie. Bo to jest już taka wypalona pochodnia zgaszona. Dobra, rozumiem. Nie przejmujcie się zombiakami. One nam zapewne nic nie zrobią. Co jeśli bym dał garnek do ogniska? Mogę dać garnek do ogniska? Mogę dać garnek do ogniska. Garnek zagłady do ogniska. <laughs> No cóż. Eee... No coś tam to... Zaraz, z kim chujem tam jest ziemia? Chcecie mi powiedzieć, że one sobie same ziemię podłożyły pod nogi? Wydawało mi się, że wykopałem wszystko. Well... Mam piasek. <laughs> Nie, nie będę kłamał, że mam wszystko pod kontrolą, bo nie mam nic pod kontrolą. Bardzo prawdopodobne, że zginę. A cóż to tam się stało? Lol. Aha. Widzimy, zombie znalazły sposób, żeby wejść do budynku. Eee... I nie mam zielonego pojęcia, jakiej jutro zabijam. <laughs> Nie, kurwa, po prostu nie mam pojęcia. Bo kiedy myślałem, że wszystko mam pod kontrolą, jestem panem swojego świata, musiałem się wjebać na pierdolonego woodspike'a. To tak jak w Minecrafcie. Budujesz ten domek, budujesz ten domek, jesteś zajebiście zadowolony z tego, co zbudowałeś. Nagle słyszysz tss, puh, i cię nie ma. Jedyne, co zdążysz krzyknąć, to kurwa. Okej, ale to jeszcze nie koniec. Mam zakład za, za latarkę, a jak wiemy... Jezus, ale ich jest. Wiem, czy przypadkiem nie wbiegły mi do kuchni. Nie no, nie chciałbym jeszcze zginąć. Jeszcze chciałbym trochę pożyć. Oh well.
Przynajmniej tutaj tak jakby nikt nie wszedł. Chociaż tyle dobrze. Och, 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 och. Aha. Zombie są w budynku. Przybiegła kolejna fala. Na bogato. Zawsze mam jeszcze ziemię. I wood spikes. Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Nie, jestem kurwa przerażony. Ale myślę, że na razie się tutaj nic więcej nie wydarzy. Gdyż ja po prostu się tu schowam i przeczekam do następnego dnia. A w kolejnym odcinku będziemy mieli bardzo dużo roboty i bardzo dużo kombinowania. Myślę, że się wam spodoba. Dziękuję wam bardzo i do usłyszenia. Mówił Bielak dwieście sześć. By the way, możecie powiedzieć, czy powinniśmy się przenieść, czy zostać tutaj, czy uciekać. Spójrzmy na mapę. Co my tu mamy? Arrowhead. Nie wiem, czym jest Arrowhead, ale wygląda jak jakiś budynek. Wiem, że gdzieś tu jest Rainery Belvedere. Nie wiem, czy tutaj nie ma przypadkiem fabryki, ale fabryka chyba bardziej w tym Cortland albo gdzieś tutaj. No dobra, więc wiecie, przekażcie mi swoją opinię, czy powinniśmy się przenieść do miasta, czy powinniśmy zostać na naszej niebezpiecznej farmie. I tak wszędzie zombie nas znajdą. <laughs> Dziękuję wam bardzo i do usłyszenia. Mówił Bielak dwieście sześć.